Dany jest ciąg A N, w którym A N równa się siedem n odjąć pięć przez pięć dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej jeden. Wykaż, że ciąg A N jest arytmetyczny. Definicja ciągu arytmetycznego mówi, że jeżeli ta wartość będzie wielkością stałą, konstans będzie wielkością stałą, to ten ciąg będzie arytmetyczny. Bo tak mówi definicja, że jest to taki ciąg liczbowy, w którym różnica dowolnego wyrazu i wyrazu poprzedniego jest stała. To musi być konkretna liczba. No więc tak, A N już mamy, jest zapisane w tym miejscu. Więc aby to sprawdzić, jeszcze musimy stworzyć wyraz następny, czyli A z indeksem n plus jeden. W miejsce n wstawiamy właśnie n plus jeden. siedem w nawiasie n plus jeden odjąć pięć i przez pięć. Doprowadźmy w najprostszej postaci. Wymnażamy przez nawias i przez ten wyraz, i przez ten wyraz. To będzie siedem n dodać siedem i jeszcze muszę przepisać odjąć pięć przez pięć. No jeżeli w liczniku wykonam działanie na tych dwóch liczbach, zostanie siedem n dodać dwa przez pięć. I to jest wyraz o numerze n plus jeden. I wykonamy to działanie A N plus jeden odjąć A N. A N plus jeden odjąć A N i wstawiamy. A N plus jeden to jest to, czyli siedem n dodać dwa przez pięć. I dalej odejmujemy, odjąć i A N to jest dokładnie wzór tego ciągu, też jest to wartość wyrazu o numerze n, czyli siedem n odjąć pięć przez pięć. Co dalej? No musimy wykonać to działanie. Jest to odejmowanie dwóch ułamków i już o wspólnym mianowniku. Zatem na pewno mianownik przepiszę, ale w liczniku muszę odjąć te liczniki. Ten cały licznik minus ten cały licznik. siedem n plus dwa, ale od tego odejmuję cały ten drugi licznik, czyli muszę to zawrzeć w nawiasie.
Licznik odjąć licznik. No to teraz widzimy, opuścimy nawias. siedem n plus dwa. Jeżeli przed nawiasem był minus, więc zmienimy po prostu znaki na przeciwne, czyli będzie minus siedem n, a potem minus z minusa pięć to będzie plus pięć. No mianownik jest do przepisania. Jak widać w liczniku wyrazy siedem n się redukują, zostanie w liczniku siedem, a w mianowniku pięć. Oczywiście można jeszcze wyłączyć całości, ale dla naszego zadania nie ma to już żadnego znaczenia. Ta różnica A n plus jeden odjąć A n jest konkretną liczbą, niezależną od n. Jest to wielkość stała, zatem ciąg A n jest arytmetyczny. Dlaczego? Ponieważ ta różnica jest stała i potem nazywamy ją w ciągu jako wielkość R.